Dzień dobry, z tej strony Tomek Wełna. Proste, codzienne przedmioty inspirują. Pokażę Wam, jak rysować swobodnie, jak użyć ręki w luźny sposób, bawiąc się formą takich przedmiotów, jak na przykład to stare krzesło. Posłużymy się przestrzeniami negatywowymi, tymi pustymi polami, które wypełniają miejsce pomiędzy nogami i elementami krzesła. Pobawimy się kompozycją, a w końcu linią bez odrywania cienkopisu lub ołówka od papieru. Przygotujcie arkusz papieru A4, może być szkicownik. No i zaczynamy. Takie pierwsze spotkanie z przedmiotem można zacząć od delikatnych bardzo śladów na kartce i przyglądania się przestrzeniom i kształtom, tak jakby były płaskie. Potraktujcie kartkę tak, jakby była wycinkiem przestrzeni. Sposób patrzenia w rysowaniu jest nawet ważniejszy niż używane linie. To patrzenie na przedmiot, obiekt, zwierzę, człowieka pomaga w jego rysowaniu. Taki pierwszy rysunek może być bardzo delikatny. To jest takie oswajanie się z przedmiotem, z jego łukami, to jest rozgrzewanie ręki, to jest przyglądanie się przestrzeniom pomiędzy. I w tym pierwszym rysunku absolutnie nie zwracajcie uwagi na detale, na czystość rysunku. Niech on będzie naprawdę swobodny.
Pokażę Wam, do jakiego efektu za chwilkę zmierzy mój szkic, który jest naprawdę bardzo swobodny. Nie ma tutaj żadnych konkretów. Szukam jeszcze właściwego kształtu, a być może bawię się tylko tym kształtem, bo przecież rysunek nie ma być zdjęciem. On ma być czymś więcej. To ma być odpowiedź na nasze spotkanie z rysowanym przedmiotem lub miejscem. Zamykam pewne kształty w prostokątach, kwadratach, rąbach niesamowicie cienkich. Zobaczcie, jak tu jest mało przestrzeni. Nawarstwiam kreski jedna na drugą. Ile materii rysunkowej nabiera dzięki temu rysunek. Skupiam się na jakimś fragmencie. Zaczepiam tam na chwilę oko. Idę dalej. Możecie rysować ze mną, słuchać, patrzeć, rysować. Niech to rysowanie będzie taką medytacją <laughs> nad przedmiotem. Być może oparcie wygięło się trochę za bardzo, ale nic nie szkodzi. Dodaję jakiś element tła, który zwiąże rysunek z kartką. I po takiej fazie, w której zobaczcie, ileż linii, ile życia, ile swobody w ręce i w kresce. Po takim etapie zaczynam sobie kolejny rysunek, na którym umieszczę krzesło nieco bardziej po prawej stronie, ale tym razem <clears throat> będę wykorzystywał tylko fragmenty tego, co widzę.
Nogi, fragment siedziska. Zatrzymuję ten szkic na takim etapie i teraz będę nanosił na niego drugie krzesło, bardziej po prawej stronie, znowu obserwując fragmenty widzianego przedmiotu. Zacznę jeszcze jeden szkic, w którym zróżnicuję bardziej wielkością rysowane krzesła. Tym razem zacznę od niedużego krzesła. Obserwuję uważnie kształt, przestrzeń negatywową w koło. Cały czas przestrzeń negatywowa towarzyszy. Proporcje siedzisko względem oparcia. Można sobie je zmierzyć na rysunku. Teraz zmienię troszeczkę metodę na rysowanie bardziej takimi pojedynczymi punktami, małymi fragmentami. Trochę tak jakbym kropkami wyznaczał sobie charakterystyczne punkty skrajne. Celem takiego rysowania jest samo rysowanie. Nawet bardziej aniżeli rysunek. Zwróćcie uwagę na używane kreski. Trzymam cienkopis za koniec. Dzięki temu kontrola nad nim jest nieco mniejsza, a linie cieńsze. Im bardziej na płasko przyłożymy cienkopis do papieru, tym delikatniejsze i cieńsze będą ślady.
W takim rysowaniu przenosimy ciężar z efektu na drogę, na proces. Zdecydowanie zbyt często skupiamy się na efekcie i wizja rysunku krępuje nas, spina, gna w kierunku nadmiernego realizmu. A tutaj cieszę się kreskami na papierze, pojedynczymi fragmentami. Szukam smaku w każdej linii. Wyłączam stres. Wyłączam oczekiwania. Wyłączam wewnętrznego krytyka w głowie. To nie jest takie łatwe, ale możliwe. I dopiero wtedy rysowanie zaczyna być przyjemne, zaczyna być przygodą. Rysunek automatycznie staje się lepszy, piękniejszy, bardziej swobodny, lekki. Teraz zdecydowana zmiana skali. Fragment krzesła, który harmonijnie połączy się z poprzednim szkicem, wyznaczy kompozycję, taką oś nieco po przekątnej. I jeszcze jedno podejście, w którym z <laughs> znacznie mniejszą skalą będę się bawił krzesłem. Będę też obracał je nieco w trakcie rysowania.
Tutaj będę starał się używać przede wszystkim linii bez odrywania ręki od papieru. Na tym etapie chcę pokazać Wam, jak niezwykle swobodnie i długo oraz wdzięcznie można bawić się jednym motywem. Teraz zmiana ustawienia krzesła. I taki portret krzesła en face. W znacznie większej skali, na przykład przesunięty nieco. Zahaczam jeden rysunek o drugi. Po nagłej zmianie ułożenia rysunek krzesło zaskakuje bogactwem detali. Bardzo przyjemnie zaskakuje. Ale znowu już rysuję tylko fragment. Akcentuję lewą stronę krzesła. Tak jak przy pierwszym rysunku wracam, poprawiam pewne fragmenty. Znowu krzesło nie jest już celem. Celem jest rysunek. Celem jest proces rysowania bardziej. Jeszcze jedna zmiana.
Przecinam dwa wcześniejsze rysunki, tworząc taki węzeł. Zdecydowane ślady, zdecydowane linie. Dzięki temu łatwiej narysować równą, prostą kreskę. Zobaczcie, ile pięknego zagęszczenia kresek pojawia się w tym miejscu. Zobaczcie, że nogę krzesła można narysować kilkoma kropkami. Ona wcale nie musi mieć pionu. Pion powstaje sam w naszej głowie. Wiemy, że te punkty są ze sobą połączone. Czujemy niemal te linie. Właśnie na takim odczuwaniu linii bazują dobre rysunki. Rysunki, które sugerują, a nie mówią wprost. Szukajcie takiego sugerowania tylko. W tym szkicu pobawię się detalami krzesła, rafią wypełniającą oparcie, jej gęstą siateczką. A zupełnie inaczej za pomocą kropek zasugeruję to we wcześniejszym szkicu. Zobaczcie, jak wiele rysunkowego bogactwa Jak wiele swobodnych kresek, ile dobrego ćwiczenia dla ręki może wynikać z takiego rysowania. Prosty, codzienny przedmiot, mebel ogrodowy, kamień znaleziony w rzece, pień drzewa. Wszystkie takie obiekty mogą być inspiracją do swobodnego rysowania. Podążajcie tą drogą. Jestem bardzo ciekaw, jak ją odbierzecie, co znajdziecie w niej dla siebie. Dla mnie taki właśnie sposób rysowania jest chyba najciekawszy. Jest niezawodnym sposobem na to, aby rysować z radością, z przyjemnością, żeby każdy rysunek był osobną przygodą. Takie rysowanie to ożywianie przedmiotów za pomocą gestu, to rysunki artystyczne niepowtarzalne, bo wynikające z waszej ręki, z waszej wrażliwości. Wybierajcie te obiekty, które was zaciekawią w jakiś sposób, które wywołają w was emocje. No bo po to rysujemy, żeby kształtować swoje emocje, żeby grać z nimi, żeby cieszyć się procesem rysowania. I żeby rysować nieskrępowanie, bez żadnych obaw, żeby wyłączać wewnętrzną krytykę. To ma być wspaniała przygoda i podróż. Tego Wam życzę bardzo serdecznie. I na takie właśnie podróże rysunkowe zapraszam w kolejnych lekcjach. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Tomek Wełna.